Siema widzowie. Siema widzowie. Dzisiaj pokazuję zdjęcia z Fortnite. Dobra, to idziemy na aparat. Tu mamy aparat. Jeszcze nie to. Tu mi nie wyszły niektóre. Tu już mamy fajne takie. Tu też. Tu mi trochę nie wyszło. Tu mi wyszło. Tu nie wyszło. Tu mi wyszło. Tu też mi wyszło. Tu też. Tu też. Tu też. Tu też. Tu też. Tu też. A nie, tu nie to. Troszkę mi się mylą. Tylko trochę światła nie ma. To damy jaśniej. To nie... Dobra. Nie.